W pierwszą sobotę października bieżącego roku Wisła świętowała Dzień Spadochroniarza, który został połączony z obchodami 70. rocznicy powstania pierwszej Samodzielnej Brygady Spadochronowej.
Pomysł imprezy wziął się stąd, że Wiślanie byli również, służyli w pierwszej samodzielnej brygadzie spadochronowej. Ludzie, którzy bądź mieszkali w Wiśle, bądź z Wisłą byli w jakikolwiek sposób związani. Między innymi kapitan Albert Smaczny, który jako jeden z 15 spadochroniarzy za udział w operacji Market Garden został oznaczony Orderem Virtuti Militari. Również z Wisły pochodził jeden z bardziej znanych cichociemnych, Adolf Pil. Stąd pomysł, żeby właśnie tych ludzi uczcić, uhonorować, przywrócić o nich pamięć.
Po oficjalnych uroczystościach nastąpiła prezentacja wyposażenia i uzbrojenia grup rekonstrukcyjnych i pojazdów militarnych.
W planie są pokazy tu sprzętu. Można zobaczyć właśnie pojazdy militarne, żołnierze 18 Batalionu, uzbrojenie właśnie współczesne naszych wojsk spadochronowych. Poza tym właśnie rekonstruktorzy, którzy odtwarzają różne jednostki z czasów II wojny światowej, ale i współczesne.
Stoję na tle pojazdu, jest to replika pojazdu niemieckiego SDKFZ 247B. Był to wóz łączności, wóz dowodzenia w jednostkach Großdeutschland, był wykorzystywany też w jednostkach zwiadowczych. Czas trwania tej wersji, co w tej chwili widać, to jest 3 lata. Jeszcze są takie drobiazgi typu wykończeniowego, elementy dodatkowe, kwestia zarejestrowania jako zabytek, bo jest taka możliwość. No i takie ogólne poprawienie parametrów jezdnych, bo tu widzę po tym pierwszym przejeździe, po tych dziurach, że jednak nad tym musimy jeszcze popracować.
Największe zainteresowanie wzbudziła rekonstrukcja bitwy pierwszej Samodzielnej Brygady Spadochronowej podczas operacji Market Garden w Holandii w 1944 roku.
Ten odzywa się seria, nie? My padamy, zalegamy. Okazuje się, że
Wiatr w granicach maksymalnie 5 metrów na sekundę, średni 3. Warunki lądowania idealne.
Warunki idealne, średni wiatr 4 metry na sekundę, według rozłożonych znaków Sierra Papa Foxtrot Oscar Papa.
Ubezpieczać, panowie, na glebę, odwracać ani biedny spadochroniarz tam sobie pozostawiony.
Dla większości osób, które odwiedziły tego dnia Wisłę, była to pierwsza okazja, aby zobaczyć sprzęt wojskowy na żywo.